Cześć i czołem wszystkim grzybiarzom. Dałem się namówić. Niedziela, 8:30. Czekaliśmy, aż trochę przestanie padać. Na terenie przekazano mi, że kurki są już w lesie. No jak na który dzisiaj 6 sierpnia, to minął tydzień. 2 dni tak pada właśnie jak teraz. No i nic, wydaje mi się, że zmoknę dzisiaj. Przy okazji zrobimy krótki rekonesans, co się tam dzieje w tym lesie. No, poświęcę się i zmoknę dzisiaj. Dosyć, dosyć mocno widzę pada, bo liście trochę zatrzymują tego. Jagody już się skończyły. Idziemy tutaj nie w Krępnicy, tylko za miejscowością Dobra koło Bolesławca. Mam tam takie miejsca na kurki, no ale jak widać po kałużach pełniuśkie są. A telefon moknie, wszystko moknie. No zobaczymy. Trzeba się poświęcić czasami. Jak 2 dni deszczu, to może coś powyłaziło z tej ściółki. Dobra, na razie się wyłączam. Jak coś się znajdzie, to nakręcimy. No, weszliśmy trochę w głąb lasu i proszę spójrzcie, jakie się robią kałuże wewnątrz lasu, nawet dosyć głębokie, ponad 5 cm wody. No dobrze to wróży, jak to mówią. Jak ściółka nawilgnie, to się coś zacznie pokazywać, ale na dzisiaj to niestety nie widzę nic. W zeszłym roku właśnie tutaj trochę kurek nazbierałem. O, właśnie w takich zielonych miejscach. To może tak być, że tydzień popracuję, a za parę dni się zaczną te kureczki pokazywać, bo ten deszcz dla lasu jest naprawdę potrzebny. No dobra, idziemy dalej. No i niestety oprócz dużej ilości wody, takie oto kałuże na rozdrożu. Wracamy się i pojedziemy jeszcze na tą Krępnicę. Wszystko mokre mamy, buty. O, nie brałem gumiaków.
No i tak ten las wygląda. Może się coś lada dzień pokazać. No ale to jest początek sierpnia, to jeszcze troszkę według mnie za szybko. Choć już na internecie ludziki pokazują, że grzyby już gdzieniegdzie w różnych rejonach Polski się pokazują, łącznie z prawdziwkami. No ale nasze lasy jakieś zapóźnione. Oj, oj, ile wody. Nawet wewnątrz lasu dużo wody. Przyda się to, ściółka namoknie. Niestety taka pogoda nie służy nawet w szklarni pomidorom. Nie zamykajcie swoich szklarni, folionów, inspektów, jak to mówią, bo grzybica się wda w warzywa. Ogórki u mnie zbierane regularnie. Wczoraj znowu wiaderko poszło ogórków do słoika z kiszeniem. Także sezon ogórkowy w pełni. Na polu już się pomału kończą. Natomiast w szklarni z okien no jeszcze coś tam na pewno zbiorę. Myślę już o takim poplonie, żeby tą ziemię troszkę ożywić. No i mam tam takie różne kwiaty, łubin, inne rzeczy. No one do jesieni mogą dawać radę sobie tam rosnąć. Po ogórkach to zrobię, a boję się o pomidory, czy w ogóle zobaczę w tym roku czerwonego pomidora, czy nie. Mówię, miałem miesiąc zapóźnienia z pewnych względów. No i tak to wyszło z tym wszystkim. O, trzeba będzie przeskoczyć tu. O, tyle wody. Wracamy, no. Jedziemy jeszcze na tą Krępnicę. Zgłoszę się na miejscu z Krępnicy. O, witam ponownie. Godzina 9 rano. Dalej pada. Jesteśmy już w Krępnicy. Ani jednego samochodu. Dwie osoby gdzieś tam z dalsza widziałem. Dobrze ubrane, z parasolami. Szły sobie drogą w kierunku lasu. Może jednak się więcej osób skusiło na te kurki. No, pójdziemy i będziemy widzieć, czy coś się pokazuje w tych krępnickich lasach. Dobra, wejdziemy może tutaj w prawo. Tu zawsze podgrzybki były. Już troszkę mniej pada, takie się robi jaśniejsze niebo.
Jak wspominałem, buty już mokre. Idę z synem, bo to jego pomysł był, żeby w niedzielę z rana wyskoczyć na grzyby. O, są takie tutaj pierwsze okazy, ale podgrzybki to nie są. Tak, to takie olszówki blaszkowe. Nie ruszam ich. Ale już pierwsze oznaki, że las się budzi. Sierpień, jeszcze lato. Ale co nieco. Tam też nie nakręciłem, bo te olszówki były w tym liściastym lesie, jak już się wyłączyłem. Już mi się nie chciało pokazywać, ale to takie kapcie wielkie. Także idziemy sobie tutaj. No tak teoretycznie w tym zielonym mchu też powinny być kurki. Ale czy będą? Zobaczymy. Na razie idziemy. Zgłoszę się za jakiś czas. Witam ponownie. Tak jak na koniec lipca i tak jak przewidywałem, nie ma grzybów w lesie. Niech się ta wieść niesie jeszcze na grzybki za wcześnie. Byliśmy w paru takich miejscach, gdzie powinny te kurki być. Może nasi grzybiarze mają takie stałe dziuple kurkowe i coś tam odnajdują. No za to tak obserwuję tą ściółkę. Te wszelakie tutaj pobojowiska po przecince tego lasu. I taka zryta ziemia, zryta ściółka sprawia, że może się pokaże co nieco później. Coś z tej ziemi zacznie wychodzić. Doszły mnie słuchy też o tych czerwonych kozakach. Fajny to grzyb, ale też nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy nie ma. Brzuski też tu widzę poprzecinali. No tutaj parę kozaków się w zeszłym roku znalazło właśnie w tym miejscu. Ale szału niestety z kozakami przez cały zeszły sezon nie było. Głównie podgrzybki. Choć lubię ten rodzaj grzyba. No i teraz skręcimy tu. Będziemy wracać do samochodu. I tytuł filmu jaki dać? Grzyby w sierpniu? Na początku na pewno nie. Może w okolicach 20, 25 sierpnia coś się tutaj pokaże. Ale Na chwilę obecną nic. Mokro. Buty się tak zapadają w tym mokrym. Pójdziemy teraz na drugą stronę. Tam jest droga i po prawej stronie taki liściasty. No, liściastym raczej kurek nie ma co się spodziewać, ale prawdziwków. No, pięknie to wygląda. Już się nie mogę doczekać na takie normalne grzybobranie. Dobra, na chwileczkę się odłączę. Witam ponownie. Fajne drzewka. O, już kiedyś wspominałem, taki zagrzybione te drzewka tym popielatym grzybem. I wchodzimy do takiego liściastego lasku, w którym w zeszłym roku nakręciłem parę takich fajnych filmów. Jakiś temat mi do głowy wpłynął na temat komentarzy na internecie u naszych drogich youtuberów, którzy mają słownictwo rodem z rynsztoku. Zwróciłem tam uwagę na wiązanie sznurków. Poczuł się gość bardzo urażony. No, subskrybuję jego kanał od jakiegoś roku, może dłużej. I chciałbym wspomnieć nie tylko u niego, ale u wielu innych youtuberów no, różnych tematach wypowiedzi są pełne naszej polskiej polszczyzny, brzydkiej. Brzydzę się takim językiem, kiedy ciągle z ust wylewa się rynsztok. Bardzo się tym brzydzę i nie będę takich słów używał jak ci youtuberzy. Może im to przysparza tych subskrypcji, bo swój swojego rozpozna. Żona wręcz zabroniła mi udzielać rad i komentować, skoro on wie lepiej i wielu innych. Pouczał mnie o kręceniu filmów. No ja wspomniałem i mam napisane w tej stopce o mnie, warto poczytać, że kręcę w amatorkę z ręki na razie, choć komputerami zajmowałem się bardzo długo i wielu mogło się uczyć ode mnie.
Na temat komputeryzacji i tego wszystkiego. Piękny ten las. No, ale rzeczywiście chyba przestanę tam komentować. Trzeba niektórym tylko słodzić, bla, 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 jakie fajne, jakie to. Takie nieszczere komentarze, pochlebstwa dawać. I wtedy człowiek jest zadowolony, że mu tak wszyscy słodzą. A czasami taka gorycz pomaga, żeby człowiek nauczył się czegoś od innego. Przecież ja patrzę na wiele portali na YouTubie i uczę się różnych rzeczy. I tą wiedzę przekazuję. Ja kanał będę rozwijał dalej. Nie mam tam jakiegoś progu, jakiegoś jak w zamierzeniach jakiś tam ileś subskrypcji, bo to ludzie zadecydują, czy się podoba moja polemika na kanale. No i jakość filmów na pewno też się poprawi. Jeszcze muszę odczekać z pewnych względów, aż mi się wszystko wyklaruje w życiu. No i wtedy będziemy te filmy kręcić o różnych rzeczach, o różnej tematyce. No na razie jest jak jest, dalej amatorka prosto z telefonu. No spójrzcie, tutaj jest te moje skrzyżowanie. Tu jest te moje skrzyżowanie, na którym bardzo dużo podgrzybków rosło. Właśnie na tym skrzyżowaniu można było co nieco tu uskubać. I też tutaj nic już nie ma. Jak wspominałem, będziemy wracać się do samochodu. Rozgadałem się na temat przekleństw, na temat pisania komentarzy na obcych portalach YouTube'owych. Nie polecam czasami się wychylać, bo można kubeł gnojówki na łeb dostać. Tak się stało właśnie ostatnim razem. Wszyscy są najmądrzejsi, kręcą najlepsze filmy i o wszystkim wszystko najlepiej wiedzą. To taka nasza narodowa cecha, cecha Polaka, który wszystko umie naprawić, wszystko umie zrobić i o wszystkim wszystko wie najlepiej. No nic, nie ma co tutaj łazić. Tutaj też powinny być kureczki. Lubią taki mech, ale to miejsce jest podgrzybkowe. To na razie. Drogą prawie nie idzie iść. Tak dużo kałuż. No, zwiastuje to dobre nawilżenie lasu. I teraz jakby zaczęło słoneczko przygrzewać, to ściółka może wyda co nieco. Idziemy już do samochodu drogą, bo tak kropi tak sobie. No ale spójrzcie, jakie kałuże. Oddaliliśmy się przynajmniej na 2 kilometry w głąb tam lasu.
No i teraz trzeba wrócić. O tak, tak to wygląda. Wody pod dostatkiem. Wody pod dostatkiem, a grzybów nic nie ma. No jaki plan na niedzielę, na dzisiaj? Coś tam upitrasić do jedzenia. Odwiedzimy teściową. No teściowa to jest najważniejsza osoba w rodzinie. Obiecałem ogórki, koper, liście chrzanu. Jedno wiadro już tam niedawno poszło. Chyba w piątek. W piątek, tak. No ale jeszcze wsad do kiszenia jest potrzebny teściowej. No i tak to wygląda. To myślę, że już zakończę. Wracamy już do samochodu. Grzybów nie ma. Na 6 sierpień lub sierpnia poloniści będą poprawiać, a człowiek mówi potoczną polszczyzną i czasami się myli. Okej, to życzę zdrówka wszystkim, najlepszego i spotykamy się przy kolejnym filmie. Może już będą te grzyby. Idziemy leśną drogą, bo tam przez tą wodę naprawdę nie idzie iść. To do zobaczenia.